Radomiakowi kibicuje Platyna, Gym and Bowling, Radom, ulica Biznesowa osiem.
Wyśnionych wyników zielonym życzy sponsor. Dom ze snu, dystrybutor materiałów budowlanych premium. Radom, Wolanowska sto dziewięćdziesiąt trzy.
Dzień dobry, rozpoczynamy konferencję prasową przed niedzielnym meczem dwudziestej szóstej kolejki P K O B P Ekstraklasy. Święta Wojna, Korona Kielce, Radomiak Radom. Na konferencji tradycyjnie witam pierwszego szkoleniowca Zielonych João Henriquesa oraz trenera Rolanda Thomasa, który pomoże w tłumaczeniu i standardowo od razu przejdziemy do pytań od zgromadzonych dziennikarzy. Proszę, Rafał.
Rafał Jończyk pod Gołębnikiem. Panie trenerze, na wstępie chciałem zapytać o drużynę rywala. Jak pan scharakteryzowałby przeciwnika i, i jakie pana zdaniem są najsłabsze punkty drużyny, a jakie najmocniejsze?
No, we, we look for the, the opponent, a team that come from a very good moment. Uh, eight matches in a row without a defeat. Uh, this is very good for, for the, the league. And of course, they have an experienced coach that wins the league twice, win a cup also in, in Poland. So he know, knew very well the, the, the league, and this is very experienced, and the team is very, very organized. And of course, we look for the team also with uh, good dynamics, individual players with uh, um, good performances, and collectively, as I said, it's an aggressive team, compact team, team that knows what to do in the field, in the pitch. So it's a, it's a good team, and the results, last results, uh, show that they are a team now in the, in a good moment.
Jeżeli chodzi o nasz, nasz, naszego najbliższego rywala, na pewno jest to zespół, który jest w bardzo dobrym momencie. Jest to zespół, który w ciągu ostatnich ośmiu meczy nie odniósł, nie odniósł e, porażki, co jest to bardzo dobrym wynikiem, jeżeli chodzi o Ekstraklasę. Zespół Korony posiada bardzo doświadczonego trenera, trenera, który zdobył dwa razy Mistrzostwo Polski i też udało mu się wygrać Puchar Polski. Trener bardzo dobrze zna ligę i też bardzo dobrze wie, w jaki sposób zorganizować zespół. Korona Kielce jest to bardzo dobry zespół pod kątem indywidualnym, ale też pod kątem e, całościowym. Wiemy, że jest to zespół, który charakteryzuje się e, char- e, takimi elementami związanymi z agresją, z walką, z dużym zaangażowaniem na, e, na boisko i ostatnie wyniki pokazują to, że Korona jest w bardzo dobrym momencie.
Jeśli chodzi o naszą drużynę, to wiemy, że trzech zawodników będzie pauzowało za kartki, ale czy pozostali zawodnicy są do, do pana dyspozycji, czy mamy jakieś kontuzje, jakieś osłabienia?
No, uh, only the three guys with cards, uh, the yellow cards. The, the other are all prepared to, to if they are called, of course, to the, to the match, and uh, with a good shape, focus, motivated for the match, and uh, we are with the other guys ready to the match.
Nie, tylko tych trzech zawodników, którzy pauzują za kartki w tym meczu, nie będą, nie są do mojej dyspozycji. Reszta zawodników jest gotowa, reszta zawodników jest przygotowana, skoncentrowana, sfokusowana na swoich zadaniach, jeżeli oczywiście ta grupa zawodników, którą ja wybiorę, wystąpi w tym meczu z Koroną.
Czterech zawodników naszej drużyny było na meczach reprezentacji, dołoży, dołączyli do, do drużyny w środku tego tygodnia. Czy to ma jakiś wpływ na, na przygotowania i czy oni wrócili bez żadnych urazów, bez żadnych obciążeń z, z meczy swoich reprezentacji?
We have four players in national team. Kiko is uh, do all the sessions in the, in the week. Uh, Paulius also do all the sessions. Um, Dadashov come back yesterday and today Rail. So, uh, of course, it's not the same do all the sessions or do half of the sessions or do only one or two sessions. It's different, but they came all without injuries. That is good for us.
Czterech zawodników, których aktualnie było w tej przerwie reprezentacyjnej na kadrze. Maciek Kikolski odbył wszystkie treningi z zespołem, Paulius też, Dadaszow wczoraj wrócił do nas do zespołu, Rahil wrócił w dniu dzisiejszym. Oczywiście nie są w tym samym momencie, nie są w tym samym momencie, jeżeli chodzi o ich przygotowanie, bo część zawodników zrobiła pełny tydzień, część zawodników zrobiła, zrobiła mniej, natomiast wszyscy ci zawodnicy będą gotowi do tego, żeby znaleźć się w kadrze meczowej na kolejne spotkanie.
Mecz w Kielcach obejrzy komplet widzów, zarówno kibiców Korony, jak i komplet widzów Radomiaka.
The game against Korona will be
I chciałem zapytać, na pewno będzie gorąca atmosfera na stadionie, a jaka atmosfera panuje aktualnie w drużynie i, i w szatni? I czy zawodnicy są świadomi, jak ważny ten mecz jest dla całego środowiska radomskiego?
Yes, it's a different game because it's an emo- emotional game. For the fans, it's very important. For the clubs, they are very important. Of course, uh, we know staff and players the responsibility of the match. But in the end, only three points, as, as usually. The atmosphere, perfect, because it's, it's, we play when in the pandemic moment uh, without fans, and it's not the same. With full stadiums, with uh, hot environment and atmosphere is perfect. For me, motivate me. So, and for our players also, because they are used to and they are experienced players also. They, the most of the players already done this, this uh, game, so they know what is expecting them uh, In Kielce. So we are all prepared for that, and we are really motivated for give the fans what they, they want uh, so much. So uh, for sure we are going to be competitive, like I said from the beginning, the team fighting for the three points every matches, and this is another match like this.
Y, Oczywiście jest to inny mecz też pod kątem emocjonalnym, zarówno dla klubu, jak i dla kibiców. Ten mecz jest, jest bardzo istotny i my sobie zdajemy z tego sprawę, wiemy o tym dobrze, jaka y, jest na nas odpowiedzialność, natomiast na samym końcu są to tylko i wyłącznie trzy punkty. Jeżeli chodzi o atmosferę, o której Pan powiedział, atmosfera jest, jest idealna zarówno dla trenerów, jak i dla, dla piłkarzy. Graliśmy, mieliśmy możliwość funkcjonowania w piłce w momencie, kiedy była pandemia i ta atmosfera była zdecydowanie inna. Taka atmosfera gorąca, która się, której spodziewamy się w Kielcach, na pewno, na pewno zarówno mnie motywuje, jak i, jak i zawodników. Mamy też zawodników w kadrze, którzy są już doświadczeni, grali takie mecze, więc znają jakby ważność takiego meczu i też wiedzą, w jaki sposób ten mecz będzie wyglądał od tej strony, od tej strony kibicowskiej i też wiedzą, jakie, jakie, jakie są wymagania, oczekiwania całego, całego środowiska i na samym końcu chcemy dać naszym fanom, naszym kibicom to, czego, czego od nas oczekują. Tak jak zawsze to powtarzam, chcę, żeby drużyna była taką, takim zespołem, który będzie potrafił podjąć rywalizację z każdym zespołem w tej lidze i w taki sposób się przygotowujemy do tego kolejnego meczu.
I na koniec chciałem zapytać o jednego z zawodników rywali, mianowicie o Fornalczyka, który wyrasta na, na gwiazdę ligi.
And at the end?
Zdobywa bramki zarówno w, w lidze, jak i w młodzieżowej reprezentacji Polski. I czy w jakiś specjalny sposób analizowaliście tego zawodnika, czy może obawiacie go się najbardziej, a może jakieś inne punkty Korony są większym, większą zagwozdką dla, dla sztabu trenerskiego?
We prepared the, this match as usually. Every team have good players, every team have players that decide matches, every team have players that score more goals, every team have players and sectors uh, stronger. Uh, every team have moments of the game they are very strong or less strong. So we prepare as usually, uh, and the players know everything about the opponent. We prepare the, during the week uh, everything in, in each moment, offensive moment, defensive moment, transition, set pieces. We are now ready to the match, and after is, is look, let's look what the game is going to give us. We have a lot of things to improve. Every match is like this. We look for the, our last match, where what we have to improve, what we did not so good, what we did good till now. So it's like usually. Of course, we look for the players, individual characteristics. We know them, they know us. <laughs> This is every, every time like this. So let's do a, a good match, and uh, let's hope that the best team win, and I hope that our team was will be the best.
Jeżeli chodzi o ten mecz, to my do tego meczu przygotowujemy się tak samo, tak jak, tak jak zawsze. E, oczywiście zawodnicy znają, znają dobre, jak i, jak i słabe strony rywala i każdy zespół ma takich piłkarzy, którzy potrafią wygrać mecze, każdy zespół ma takich zawodników, którzy strzelają bramki, każdy zespół ma w danym meczu różnego rodzaju momenty, lepsze, lepsze, gorsze, ale my przygotowujemy się, my przygotujemy się tak samo na każdą z faz gry, zarówno na fazę ofensywną, defensywną, na fazy przejściowe, jak i również na stałe, na stałe fragmenty gry i nasz zespół na pewno będzie gotowy, przygotowany do tego, żeby podjąć rywalizację. Oczywiście my ma, jesteśmy zespołem, który ma bardzo dużo rzeczy do poprawy, wyciągamy wnioski z każdym kolejnym poprzednim meczem, zobaczymy, patrz, zawsze patrzymy na to, co było dobre, co było, co było złe i staramy się przygotować zespół coraz, e, coraz lepiej. Oczywiście patrzymy na indywidualności, które są w danym zespole, natomiast na samym końcu najważniejszy jest dla mnie mój zespół. Także podsumowując, e, mam nadzieję, że to będzie bardzo dobry mecz, że lepszy zespół wygra i tym lepszym zespołem okaże się Radomiak.
Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie, to dziękujemy za udział w dzisiejszej konferencji. Thank you, coach.
Radomiakowi kibicuje Platyna, Gym and Bowling, Radom, ulica Biznesowa osiem.
Wyśnionych wyników zielonym życzy sponsor. Dom ze snu, dystrybutor materiałów budowlanych premium. Radom, Wolanowska sto dziewięćdziesiąt trzy.